Bardzo dziękuję. Szanowny Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Panie Marszałku. I standardowa procedura. Znowu zostałem jakby wybity z pantałyku. Moi przedmówcy bardzo dużo już powiedzieli, więc jakby tutaj ta moja lista pobożnych życzeń troszeczkę, że tak powiem, zubożała. Więc ja sobie zaznaczyłem tutaj kilka takich króciutkich punkcików i nie będę Państwu dużo czasu zajmował. A więc e, zacznijmy może od Komisji Ochrony Środowiska. Jestem bardzo wdzięczny, że Pan Przewodniczący zaszczycił nas swoją obecnością tutaj. Szkoda tylko, Panie Przewodniczący, że w odróżnieniu do Pańskiego poprzednika, który zajął się tą sprawą i tak naprawdę jako jedyny człowiek tutaj na tej sali, jako jedyny, i mówię to z pełną odpowiedzialnością, następnie wespół z Patrykiem Wildem i koniec na tym. Natomiast Pan, Panie Przewodniczący, to wszystko zatrzymał, bo dalej się po prostu już nic nie zadziało. Nastała jakaś taka dziwna niemoc. Nie wiem, co się takiego zadziało, może inaczej. Wtedy nie wiedziałem, co się takiego zadziało, natomiast teraz już mam troszeczkę większą świadomość, co się zadziało. Otóż zadziałało coś. Zadziałało, prawda? Szanowni Państwo, yy, bardzo tutaj się dużo mówiło na temat tych kontroli. Tych kontroli, które przypominają mi statek widmo. Niby jest, ale go nie ma. O jakich kontrolach, Szanowni Państwo, wy mówicie? O jakich kontrolach? Panie Marszałku, zbadanie składu morfologicznego i zanieczyszczenia wtedy, kiedy ja przyszedłem tutaj pierwszy raz, jednego wysypiska. Teraz mamy do czynienia z podwójną ilością odpadów. Z podwójną. Mówicie tutaj wiele o jakichś apelach, o jakichś, nie wiem o czym nawet, bo ja nie ogarniam już tego wszystkiego. Czy nie lepiej byłoby zapobiegać? Czy nie lepiej byłoby podjąć odważne decyzje, zanim się mleko rozleje? Czy teraz będziemy pudrować trupa i zabezpieczać pięćset milionów złotych, żeby napchać kabzę kolejnym cwaniaczkom za to, że wywiozą te odpady, które ktoś wcześniej nielegalnie przywiózł? Czy o to chodzi tutaj, w tym całym biznesie? pięćset milionów? Szanowni Państwo, ja się czuję jak w Matrixie. Naprawdę, uwierzcie mi, ja się czuję jak w Matrixie. Ze mną są ludzie, którzy przyjechali, są ze mną praktycznie od początku. Oni zostali tak samo przeczołgani jak ja. Stoję. Nie byłem nawet liczony. Mam się dobrze, mimo że od pięciu lat nie mogę znaleźć pracy. Mimo że jestem wyśmiewany i wyszydzany. I nie tylko przez moich sąsiadów, którzy są wprowadzani w błąd, tak jak ci ludzie, z którymi wczoraj rozmawialiśmy na terenie e, gminy, e, proszę mi przypomnieć, na terenie gminy Chojnów, tak? Mamy tutaj deklarację polityków z górnej półki, można powiedzieć, tutaj przed chwilą jeszcze był znowu mi gdzieś zniknął pan poseł Jarosz, który w moim domu obiecywał mi cuda na kiju. I co?
I dalej nic, szanowni państwo. Ja powiem tylko tyle. Kontrola składu morfologicznego i zagęszczenia wysypisk na terenie wysypiska w Rudnej Wielkiej dojdzie do skutku i jak ja tutaj stoję, to ja wam to obiecuję. I to będzie, a wszyscy ci, którzy ponoszą odpowiedzialność za to, co zostało tam przewiezione, poniosą też i konsekwencje. I ja wam to obiecuję. Możecie podziwiać przez chwilę. Nic nie będę mówił. Podziwiajcie. A dziś wieczorem, jak wrócicie do domów, to popatrzcie w lustro i odpowiedzcie sobie na pytanie. Co zrobiłem? Co zrobiłam? Czego nie zrobiłem? Czego nie zrobiłam? A co zrobić mogłem? Co zrobić mogłem? Tylko tyle i aż tyle, szanowni państwo. Powiem na koniec tylko tak. Polityka śmieciowa w Sejmiku Województwa Dolnośląskiego jest do śmieci. Dziękuję bardzo.